Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku z For Life'a na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się trochę lepszymi furami, plus wymienimy sobie jeszcze moje stare doniczki na lampie. Także ja już dłużej nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. Respimy się na L V, bo sprzedamy sobie klocka, którego kupiliśmy niedawno na szybie dwudziestce i na jakiejś tam feldze oraz wydechu. Ja tego klocka kupiłem niedawno od magicznego budynia. I dałem za niego wtedy siedem koła, rozumiecie? Teraz robimy prawie trzykrotność na jednej furce, sprzedając go za dwadzieścia trzy. I już sobie dodajemy, gdzie ten klocek. To jest to. Pozdro byku. Dzięki za kupno. Urząd L V i dobijamy w końcu interesu. Bierzemy sobie Eurosika. Eurosika na nitrze dwa dwa na lampie. On jest prawie full, full tune bez takso i wykrywacza, z tego co wiem. Co dajemy? To co tam u nas na podwórku stało, czyli mianowicie Greenwood i Stanier. To są furki, które sobie zostawiłem pod doniczki, ale w razie takich interesów no się przydają. A wszystko co dajemy za tego Eurosa to S G T z ostatniego odcinka. Ono tam miało dwa zero, A P y, jeden dwa trzy, chyba A B S-y i lampę fioletową. Te dwie furki, o których wspomniałem, i dopę dwadzieścia pięć koła. Greenwood, Stanier i co? Gotówka dwadzieścia pięć, raz, dwa, trzy. Super G T, Greenwood, Stanier. Eurosik, zaakceptuj. Gdzie na byku? Pozdro. Kur... no żartujesz chyba. No kur... I widzicie, Euros już jest wyklepany, tak się prezentuje. Sprawdziłem sobie też te lampki i okazuje się, że to są fresze. I powiem wam, że się spoko prezentują, chyba lepiej niż emeraldy. Jeszcze zobaczymy na jednej pozycji, jak się prezentują. Mianowicie trzeba no, sobie pojechać tędy oczywiście. W ten sposób nie należy skracać. Ja mam immunitet i mi wolno. Tu zobaczcie, będą bardziej podkreślone. To jest fajna droga, fajna droga do zrobienia sobie Z S-a, bo patrzcie, jak tu ładnie i wyraziście te lampy się prezentują. I ogólnie co jest fajne w tym Eurosie, to nawet wam zaprezentuję jedną rzecz. Do tego celu będę musiał uszkodzić zderzak. No patrzcie, maska się uszkodziła, zderzak nie. Teraz sobie też lampy zniszczę przy okazji. Widzicie? W jaki sposób się zmienia I D w pojeździe? Z osiemdziesięciu K na osiem K. <laughs> Wartość auta w tym momencie mi skoczyła praktycznie dwukrotnie. Dobra, tutaj sobie go zaraz ogarniemy. Widzimy, mamy jedną butlę załadowaną.
O ile dobrze pamiętam, w komponentach się nitro uzupełniało. Proszę bardzo, tutaj sobie zaparkujemy i pokażę wam, jaki jest koszt naładowania takiego nitra. Tu jest butla i tu jest zarządzaj instalacją nitro. Łączny koszt doładowania butli. Jedna butla, jedno użycie nitro kosztuje sto pięćdziesiąt P L N-ów. Maksymalnie możemy mieć dziesięć w przypadku tej butli, ale chyba w każdej tak jest. Przejedziemy się nim trochę i tutaj właśnie na autostradce wam teraz pokażę, jak wygląda V-Max dwa dwa na A P jeden. Mamy V-Max dwieście dziesięć. Chyba taki sam jest w Sultanie. Po włączeniu nitra, proszę bardzo. dwieście pięćdziesiąt. No, to chyba identyko co Sultan był. Ło, aż mnie ścięło delikatnie. No i teraz idziecie takim na wyścig, na opuszczone lotnisko, czy na jakąś jedną czwartą mili. Gościu w ogóle się nic nie spodziewa, co, co w tym może być. Najlepiej by było jeszcze rejkę zmienić, nie? Żeby rejki nie było widać, aby sobie nikt nie sprawdził, co w nim takiego siedzi. No i może mieć delikatne zdziwko, że tu nagle, kurde, fura w stokowej wersji warta z pięćdziesiąt koła leci dwieście pięćdziesiąt na godzinę i go bierze jak chce. Wątpię, że safty będą chciały się ze mną bawić, biorąc pod uwagę, że jest tylko jeden. Czekamy na jakiegoś, na jakąś spoko furę, która tu przejedzie tą autostradką i zaraz ją pogonimy. Mamy premiera. On sobie w miarę ciśnie, ale to coś mocniejszego się przyda. Jedzie coś. <laughs> Dobra, może nie aż tak mocnego, coś lżejszego. Jedzie Sultan, bierzemy go. Sobie zasuwa ładnie, ale dobra, my już od razu z bomby nitro używamy. Patrzcie, co się zaraz będzie działo. No, trochę mi tu przeszkodził crash, delikatny. Nie crash, tylko ścina. Ale no, już go gonimy. Patrzcie, co się będzie działo teraz. Proszę bardzo. Sultan porobiony. <laughs> O, teraz on trochę nas podgoni. Ale my mamy taki sam V-Max, nie? Kurde, no fury na nitro to jest coś niesamowitego, bardzo je lubię. Trzeba będzie niedługo do Elegy do Supry zamontować. Ja wiem, że to jest trochę wydatek, ale no kurde, nitro to obowiązek jednak. Bulecik na nitro, no kurde, taka fura to jest dowalona. Jest załadowane? <laughs> Jest załadowane! To na autostradę, no w takim razie obowiązkowo. On bez nitra już jedzie tyle, co więcej nawet <laughs> niż mój z nitrem. Nie no, tyle samo chyba. <laughs> Ja pitole, jaka to jest fura dowalona. Posiadając taką furę, to ja się zastanawiam, czy sapty w ogóle podejmują wyzwanie, żeby to ścigać. Od razu na nitro. Proszę bardzo. Ja pitole, w sekundę do setki chyba to było.
Trzy paki normalnie. Patrzcie, jak <laughs> tego ziona bierzemy. Mamy pięćset graczy ponad. Myślę, że jakieś sapty by się znalazły na ten moment. Ale chyba zrobimy sobie tak, że spróbuję go wystawić na giełdzie i zobaczymy, jakie będą za niego oferty. Bo właśnie, tu jest kluczowe pytanie, za ile ja go chcę oddać. Padła przed chwilą owka sześćset czterdzieści, ale dla mnie to jest, kurde, trochę za mało. Pan odjedzie? <laughs> Czy zostanie chwilę przypilnować fury? Prawda jest taka, że nie wiem, za ile bym był w stanie go oddać. Myślę, że jakby padła z siedemset oferta, to on na luzie. Tutaj mamy Staniera dwa, jaki to jest? dwa dwa i on jest za trzy bańki wystawiony, jasny gwint. To jest chyba lampa unikat jakaś. Malina czy coś w tym stylu. Feltzer D S D dwa dwa prawie full tune. Feltzer jest warty dwieście D S D, ale tutaj nie wyjdzie. Nie wiem, koło sześciuset pięćdziesięciu. Minimalnie mógłbym dopłacić. Ups. W furze siedzę. No to co, mamy tu apik, wszystkie apiki dokładniej. Mamy lampę, mamy butlę, baku nie ma. C B, A B S-y, szyby. <laughs> Takim sposobem spróbujemy. sto dwadzieścia i tak duża dopa. Jest duża dopa. Trzeba wycisnąć jak najwięcej jeszcze w takim razie. <laughs> No, dogadani. <laughs> Na koniec sto dwadzieścia pięć koła. Dobra, mniejsza. Tu jest full apik, są A B S-y, są szyby, jest L P G, lampki, no i silniczek dwa dwa oczywiście. Ło, tutaj na styk przejeżdżamy. Za mojego Eurosa oczywiście dostaję jeszcze dopę sto dwadzieścia pięć koła. Myślę, że dobry interes. <laughs> No pa, złotówki mi, złotówki mi nie akceptuję. <laughs> Dobra, gdzie na pan Zieloszek? Pozdro. Pozdro Xarus. No i tak sobie zrobimy, że sprzedamy kadronkę, bo kurde, ja ją już trzymam dość długi czas, to git, ja jestem dokładnie obok, to zaraz będę. No i git. Bo już trochę tą kadronkę trzymam i pasuje się jej w końcu pozbyć, a nie chce mi się już z nią latać na giełdzie. Dostajemy za nią dwadzieścia dwa i pół na skupie. A nawet nie wiem, czy ja ją taniej czasem nie, nie wyrwałem, to nawet jakiś zarobek malutki będzie. Pozdro Hypersonic, dzięki za kupno kadrony.